Kiedy ostatnio zastanawialiście się, jak wygląda prawdziwy obraz przemocy domowej? Dzięki filmowi Dom dobry w reżyserii Smarzowskiego temat ten zyskał niezwykle ważne miejsce w polskiej kinematografii. Obraz, którego nie da się zignorować, dotarł na ekrany kin i odniósł ogromny sukces, przyciągając ponad sześćdziesiąt tysięcy widzów już w pierwszym weekendzie po premierze. Łączny wpływ z biletów przekroczył milion sześćset tysięcy złotych, co świadczy o zainteresowaniu oraz potrzebie rozmawiania o trudnych tematach związanych z przemocą w rodzinie. Jednak to nie tylko Dom Dobry zwraca uwagę na tę problematykę. W ostatnim czasie na platformie streamingowej Netflix zadebiutował miniserial, który porusza podobne kwestie. Mowa o koreańskim thrillerze Gdy inni stali z boku, który zdobywa na sile, przyciągając widzów niespotykaną dotychczas popularnością porównywalną z dziełem Smarzowskiego. Serial ten zadebiutował na platformie ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i błyskawicznie znalazł się w czołówce najpopularniejszych tytułów w Polsce. Gdy inni stali z boku ukazuje dramat dwóch kobiet, które żyją w toksycznych relacjach, gdzie przemoc jest na porządku dziennym. Obraz ten narzuca pytanie o moralność i możliwości wyjścia z takiej sytuacji. Czy jedynym rozwiązaniem, które widzą bohaterki, jest śmierć? Ich dramatyczne decyzje prowadzą do nieodwracalnych konsekwencji, a widzowie są zmuszeni do refleksji nad problemem, z którym często wolimy się nie zmierzyć. Wyniki oglądalności tego serialu są imponujące, a oceny ze strony widzów są wysokie. Jednakże krytycy słusznie zauważają, że nie jest to produkcja dla każdego, a jej tematyka oraz sposób przedstawienia niektórych scen mogą być zbyt przytłaczające dla niektórych odbiorców. To sprawia, że Gdy inni stali z boku jest dziełem, które porusza ważne, ale także kontrowersyjne zagadnienia. Zarówno Dom Dobry, jak i Gdy inni stali z boku pokazują, jak ważna jest rozmowa na temat przemocy domowej, która często bywa ignorowana przez społeczeństwo. Możemy rozmawiać o wielu problemach, ale te związane z bliskimi relacjami są szczególnie trudne. W obliczu tych dramatów kluczowe jest, aby nie tylko dostrzec te problemy, ale też podejmować działania, które mogą pomóc osobom znajdującym się w tak niebezpiecznych sytuacjach. Zachęcamy do śledzenia tych produkcji, aby na własne oczy zobaczyć, jak ważne jest uchwycenie tego rodzaju tematów w kulturze. A może macie swoje zdanie na ten temat? Może znacie inne dzieła, które również poruszają takie kwestie? Jeśli tak, nie wahajcie się podzielić swoimi przemyśleniami. Temat przemocy domowej zasługuje na naszą uwagę i zrozumienie.